Zmiany zbliżają się wielkimi krokami i będą dotyczyć właśnie strażaków ochotników. Zarys stworzyli strażacy z P S P przy wsparciu naukowców Uniwersytetu Wrocławskiego, tych samych, którzy precyzowali treść ustawy regulującej zasady pracy pożarników sprzed trzydziestu lat. Od tamtego czasu wiele się zmieniło, dokument obowiązywał jednak w niezmienionej formie, nadszedł zatem czas, by go uwspółcześnić, usłyszeliśmy.
Chcemy podnieść prestiż, rangę Ochotniczej Straży Pożarnej w środowisku, tym, tym gminnym, tam gdzie tam to życie jest najważniejsze, i poprawić relacje, które w większości są dobre, ale jednak jest coś na rzeczy, że nie wszystkie Ochotnicze Straże Pożarne mogą realizować swoje zadania statutowe.
Zapowiedź wprowadzenia zmian, jak się okazuje istotnych z punktu widzenia ochotników, wywołała burzliwe dyskusje w całym kraju. Pojawiły się opinie szybko dementowane przez P S P, że członkowie O S P zostaną pozbawieni mundurów, czy wręcz, że znaczna część komend zostanie zlikwidowana. Stąd zaproszenie dla mundurowych z sześciu pobliskich powiatów: legnickiego, lubińskiego, głogowskiego, jaworskiego, złotoryjskiego i górowskiego.
Ochotnicza Straż Pożarna te, tutaj działa, no, różne statystyki podają, ale w granicach siedmiuset tysięcy ludzi. E, no są na pr-, praktycznie każdy gwizdek. No i teraz no, trzeba było to w jakiś sposób, e, w-, e, poukładać.
Poukładanie ma się zakończyć niebawem, ale do tego niezbędne są uwagi najbardziej zainteresowanych.
Jesteśmy oczywiście otwarci na te wszystkie uwagi, na te wszystkie propozycje. Jest to oczywiście projekt ustawy o Ochotniczych Strażach Pożarnych, jeszcze do dyskusji i jestem pewien, że tutaj ciekawe propozycje, ciekawe uwagi zostaną przedstawione.
Na uwagi zebrane przez komendantów O S P poszczególnych powiatów Komenda Wojewódzka czeka do dwudziestego szóstego maja. Później trafią one do Komendy Głównej, gdzie opracowywane są zapisy ustawy.